Cześć, jesteśmy na fajnym miejscu, o którym będę mówił później w kolejnych materiałach. Przede mną jest M T zero siedem, kojarzona bardzo dobrze z egzaminami, ale tutaj będę mówił o odblokowaniu. Motocykl przyjechał do nas z mocą trzydzieści pięć kilowatów, czyli to jest takie odwrotne homologowanie z A dwa na A. I tutaj on nie był zablokowany elektronicznie, ale miał włożone króćce. My je pokażemy dzisiaj w osobnych materiałach, materiałach czym się różnią króćce trzydzieści pięć kilowatów a e, pełna moc. E, więc tutaj trzeba było to najpierw przehamować, potem zciągnąć, wyciągnąć króćce, dodatkowo zamontować te króćce z odblokowane, trzysta złotych sztuka około. Zamontować, schamować i wyszło, słuchajcie, zdecydowanie mniej koni, bo teraz nie chciałbym was skłamać, ale wyszło chyba sześćdziesiąt osiem koni, ale tłumik jest w przelocie, poprzerabiane, no i tutaj efekt jest taki, że po wymianie tłumika nie ma więcej mocy, to trzeba wszystko zestroić, ustawić i wtedy zrobić mapowanie i dzięki temu ma więcej mocy. Więc jak ktoś będzie miał taki przypadek w M T A, jest ich dużo, no to koszt tysiąc siedemset złotych plus króćce, więc mniej więcej taki koszt Was czeka, żeby to jeździło w pełni, a żeby go zmapować, to jest koszt około, no tutaj jakbyśmy robili strojenie plus mapowanie, to jest dwa tysiące trzysta, więc tutaj klient by musiał dopłacić do kwoty gdzieś około tysiąc siedemset, sześćset, siedemset złotych, żeby miał zwiększoną moc. Zobaczymy, czy się zdecyduje. A teraz pokażę Wam em, i rozpoczniemy program, cykl em, A Prawko z Husatorem.